A w dzisiejszym odcinku drogi zaprowadziły mnie do Chilita, podobno najlepsza pizzeria w mieście. Patrz, jakie mają różne makarony? Pizza? Makaron za stówkę? Aha. O. Może teraz będzie lepiej widać w głównym obiektywie. Zresztą menu znajdziesz sobie na internecie. No nie? Wygląda? Kwestia gustu. Siedzenie wygodne. To jest fajne, to mi się podoba. Mam przynajmniej normalną lampę. Twinix. Twingis. Jakoś tak. Całkiem dobra herbata. Muszę sobie taką kupić.
Pizza z jajecznicą to ciekawa wariacja, która łączy klasyczne ciasto z puszystą, delikatną jajecznicą. To świetna opcja na śniadanie lub brunch, sycąca, a jednocześnie zaskakująca smakiem. Jajecznica dobrze komponuje się z dodatkami, jak boczek, pomidory czy szczypiorek, tworząc domowy comfort food w nowoczesnym wydaniu. Jeśli szukasz pizzy innej niż wszystkie, koniecznie spróbuj tej wersji. Całość kosztowała 60 zł.
Mogę potwierdzić, że jakość pizzy, jak i sama pizzeria jest najlepsza w mieście. Bardzo prestiżowo i luksusowo. Ceny, no proszę Państwa, jest to wręcz identyczne ceny jak w hotelu Rzeszów, w restauracji hotelowej, więc no właśnie, czy jednak muszę udać się jeszcze raz do restauracji hotelowej i tam spróbować pizzy, bo jeszcze tego nie robiliśmy. Przyjemnie, więc jeśli chcesz udać się na pizzę i zaznać troszeczkę luksusu, no to Chilita jest właśnie tym miejscem.